Zacznijmy w ogóle od tego, że połączenie ecchi, haremu i totalnej masakracji zombie z dużą dawką krwi i ostrej napierdalanki teoretycznie musi stworzyć genialne dzieło dla ludzi o bujnej wyobraźni szukających alternatywy wobec wszechobecnego motywu romansu. No właśnie. Musi to niekoniecznie w 100% trafne określenie wobec Highschool of the Dead. To bogate w cycki anime powstało na bazie mangi o tym samym tytule wydanej w roku 2006. 4 lata później japońskie studio Madhouse wypuściło na rynek jednosezonowca, który mnie osobiście w wielu momentach pozytywnie zaskoczył i wyrwał z butów, zmuszając do zastopowania oglądania odcinka na moment i zastanowienia się przez chwilę.
これ以上はやばい。立つ。
Zaraz, zaraz. Co tu się stało? Opowiadając bez mydła i prawdopodobnie narażając się wielu fanom Highschool of the Dead,
困ったわ。
muszę powiedzieć, że bieg wydarzeń i towarzyszące temu zachowania bohaterów często wydawały się powstawać przysłowiowo z dupy. Pierwszy odcinek trzymał w napięciu i rozpoczął się naprawdę dobrze. Nostalgiczny monolog protagonisty Takashiego ukazujący ładną kreskę całości,
嘘ついたら針千本。
ばっかじゃないの？
by za chwilę pojawiła się Saya Takagi.
嫌なことがあ るとい つも同じ場所に逃げ 込むなんて、まん ま 小学生じゃない。
Podaję imię, bo ta bohaterka w sumie nie lubi, gdy mówimy do niej po nazwisku.
は おろか留年だってなりかねないんだよ。
No i ten perfidny zjazd na piersi tejże postaci.
同じだろ。
God damn it! To będzie fenomenalne anime, gwarantuję.
手島先生、大丈夫ですか？手島先生、よかっ
Trochę zrzędła mi mina, widząc jak szybko Takashi przekonał swoją przyjaciółkę Rei, w której się w sumie podkochuje, oraz uczniów do tego, że świat zszedł na psy, a ty w każdej chwili możesz stać się obiadem dla jakiegoś głodnego zombiaka.
校門で人が殺された。やばいぜ。
た。なんなのよもう。いつも何考えてるんだ。
W tym momencie brakowało strachu i jakby niedowierzania bohaterów, co się właściwie dzieje.
教師同士で殺し合いをしてる。
そんなバカなこと。
Problem ten został naprawiony pod koniec tego epizodu i ten fakt w sumie cieszy. Kiedy możemy zauważyć ból bohaterów z powodu gównianej sytuacji
なんだこれは。
一体何が起こってるんだ。
タカシ、手伝ってくれないか。
何をだよ。
I jakby tego było mało, Takashi został zmuszony do zabicia swojego przyjaciela Hisashiego, jednocześnie miłości Rei, który stanął w obronie wybranki, zostając przy tym ugryzionym przez umarlaka. Przyznam, że ten moment był psychicznie mocny.
タカシ。
本当のことなんだ。なんだってんだよ。
No i niestety, napięcie, zaszczucie i bezsilność bohaterów w dalszej części serialu tak naprawdę stopniowo zanikały i to bezpowrotnie. Odcinki od drugiego do ostatniego to harem pełen cycków, niemalże nagich ciał i brutalnych podtekstów seksualnych.
何が。
Ale ten jeden moment zapamiętam na długo.
いい子いい子。
Właściwie to dwa. Highschool of the Dead to brutalnie zboczone anime, w którym królują obfite kobiece walory z ponadnaturalnymi mocami. A oto przedstawiam ci cycki Saeko Busujima o prędkości światła. Mimo tej kwestii dzieło to nie odrzuca, a wręcz powoduje dyskomfort w momencie pojawienia się endingu, bo chciałoby się więcej i więcej i więcej. Motyw postapokaliptyczny, w którym bohaterowie już wiedzą, że tkwią w gównie po uszy, jest doskonałą gratką dla fanów klimatów survivalowych. Tym bardziej, że mnie osobiście główny protagonista z każdym epizodem zaskakiwał umiejętnością dowodzenia, oddania oraz opanowania. I to chyba właśnie są te powody, dla których wszystkie, i to dosłownie wszystkie laski pchały mu się z rękami do rozporka.
こむろ。
男子がため息を漏らすのは感心しないよ。
Bardzo pozytywnie zaskakuje kilka kwestii związanych z przekazem do odbiorcy.
絶対に助かりますよ。
W momencie, kiedy nie ma żadnych zasad i nikt nie jest w stanie nic kontrolować, wielu bohaterów pokazuje swoją prawdziwą twarz.
と言ってもこ のま まだとた どり着けるかどうか。
W serialu dotyczy to na przykład nauczyciela,
おや、そうですか。ではこれまでですね。
przyjaźni
私たちはずっと友達よ、としみ。
助けて、助けて、ミス
離せ、離せってんだよ。
a także ojcowskiej i matczynej miłości.
若者たちと共に。
もはや後顧の憂いなし。
Największym dramatem i minusem były dziwne sytuacje, gdzie w jednym momencie przy potężnej ilości zombie nastolatkowie bez trudu radzili sobie z wysłaniem ich do piachu, serwując soczystą kulkę ołowiu w cymbał i rozcinając flaki kataną. By w innych chwilach przy mniejszej ilości zjadaczy mózgów totalnie sobie nie radzić.
どんどん増えてくる。
Czasami wydawało się to trochę nienaturalne. Highschool of the Dead to anime o przyjemnej i dopracowanej kresce. Ciekawej, choć chwilami wybrakowanej i zbyt szybkiej fabule ocieplonej kilkoma bohaterami o różnych temperamentach. Znajdziesz tutaj grubaska miłującego się w militariach,
やっぱりあった。
wszechwiedzącą i bogatą panienkę,
バカにしないでよ。私は天才なんだから。その気になったら誰にも負けないのよ。
czy doskonale władającą bronią białą Saeko, która chyba bardzo lubi Takashiego. Swoją drogą ciekawe, czy tutaj skończyło się tylko na pocałunku.
たかし。
Grzechem byłoby nie wspomnieć o Mesjaszu dla części licealistów. Oceniając całościowo anime studia Madhouse, mogę dać ocenę 7 na 10. Należy się duży plus za wykorzystaną muzykę. Jak wielu fanów polskich i zagranicznych pisze, to muszę zgodzić się ze stwierdzeniem.
世界の終わ りが始まった。
Tak, drugi sezon byłby tutaj doskonałą kontynuacją.
そして今はもう全てが終わって しまったのかもしれない。
Te 12 odcinków były pewnego rodzaju prologiem, a sama końcówka ostatniego epizodu jest tego najlepszym dowodem.
それでも、いや、だからこそ僕らは
Niestety, na temat kontynuacji serii do dziś nic, kompletnie nic nie wiadomo.
行動するということは、
A nadziei nie daje informacja o śmierci autora mangi Daisuke Sato, który odszedł w wieku 52 lat. Spoczywaj w pokoju. Po więcej recenzji anime subskrybuj ten kanał i oczywiście nie zapomnij kliknąć magicznego dzwoneczka. I teraz w sumie jest moje pytanie do ciebie. Co ty sądzisz o Highschool of the Dead? Pisz w komentarzu, no i do zobaczenia. Sayonara!
目の前に広がり続け。